Zapraszam do Filharmonii Śląskiej na nowy sezon Filharmonia Śląska łączy. Będziemy mocno zwracać uwagę na relacje pomiędzy państwem, ażeby te relacje były coraz to piękniejsze, coraz lepsze, a przede wszystkim prawdziwe. Muzyka będzie służyć do tego, żeby państwa właśnie połączyć, bo przed koncertami będą odbywać się wyjątkowe spotkania, a gdzie muzyka ma być pretekstem do rozmów, no a potem te rozmowy niech przekształcą się we wspólne spacery, we wspólne zakupy bądź odwiedzanie innych miejsc dla siebie. A jeśli chodzi o stronę koncertową, to serdecznie zapraszam już dwunastego września na koncert inaugurujący osiemdziesiąty pierwszy sezon Filharmoników Śląskich, a zabrzmi wyjątkowa, wspaniała, a mogę śmiało powiedzieć chyba też hitowa symfonia w historii muzyki, bo to piąta symfonia Gustawa Mahlera. Bardzo monumentalna, bardzo piękna, bardzo melodyjna. Myślę, że każdy z nas kojarzy piękny motyw Adagietta z tejże symfonii na samą orkiestrę smyczkową. Piękna liryka, każdemu z pewnością w duszy gra ta muzyka. A tydzień później e, zagra dla nas nasza orkiestra kameralna, gdzie również piękna melodia pojawi się w koncercie, słynna aria na strunie G. Kojarzą Państwo ją nie tylko z koncertów, ale również z różnych urządzeń, bo ta piękna melodia towarzyszy nam praktycznie na co dzień. A tę melodię skomponował Jan Sebastian Bach i ona mieści się w jego trzeciej suicie orkiestrowej. Dopełnieniem koncertu będzie cudowny koncert Józefa Haydna, bardzo wirtuozowski, koncert wiolonczelowy. Solistą będzie tutaj maestro Kwiatkowski, a całość poprowadzi Piotr Pławner. Do tego koncertu dołączymy jeszcze wspaniałą medytację muzyczną Arvo Pärta i Archaniołów Adama Wesołowskiego. I tak filharmonicy będą spotykać się właśnie z Państwem każdego tygodnia, nie na jednym koncercie, ale na wielu. Ale zapraszam przede wszystkim do śledzenia informacji na temat spotkań, bo Filharmonia Śląska łączy.